Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam przede wszystkim trenerów, witam Państwa. Znicz, jak wiemy, pokonał w dniu dzisiejszym jeden do zera Odra Opole, ale więcej o samym spotkaniu na pewno powiedzą trenerzy. Jako pierwszego ocenę przebiegu wydarzeń na boisku bardzo proszę trenera gości. Bardzo proszę, trenerze.
Dobry wieczór. Uważam, że najważniejszym momentem tego spotkania była utrata bramki przez mój zespół. W pierwszych, w pierwszych takich chwilach tego spotkania nie byliśmy skoncentrowani. Straciliśmy bramkę, mogliśmy szybko też odpowiedzieć po strzale i Purzyckiego, i Pika, ale, ale piłka jakoś nie wpadła do bramki. Druga połowa, skomasowana obrona przeciwnika, mądrze trzeba przyznać też przeciwnik się bronił, groźnie kontrując. Mieliśmy może sytuację po stałych fragmentach gry, po jakimś zamieszaniu w polu karnym, ale do takiej klarownej sytuacji jakoś nie doprowadził mój zespół. Zmiany też nic, nic jakoś nie wpłynęły na obraz tego, tego spotkania. No i niestety kończymy mecz porażką. Pomimo tego, że mam jak takie jakieś, takie jakieś uczucie, że, że mogliśmy, mogliśmy się pokusić dzisiaj na pewno o lepszy wynik. Kończymy tą rundę na pewno z dobrym dorobkiem punktowym, na, na dobrym miejscu. Rok temu zespół był na, w strefie spadkowej, tak więc progres na pewno jest. I tutaj można być z tego, z tego zadowolonym, na pewno nie z tego meczu. No i co, koniec, koniec rundy, ale musimy też pamiętać, że jeszcze są dwa mecze rundy wiosennej. Musimy się dobrze przygotować, przeanalizować i, i walczyć, walczyć dalej o jak największą liczbę punktów w tych spotkaniach. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz prosiłbym o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku trenera gospodarzy. Bardzo proszę, trenerze.
Dobry wieczór. Rozpocznę najpierw od przeprosin dla pana Artura Świercza, bo w tamtym tygodniu na konferencji prasowej źle wypowiedziałem jego nazwisko, dlatego panie Arturze przepraszam i jakby wiem, że ma pan urodziny, więc jakby do jeszcze w ramach przeprosin urodzinowo dorzucamy trzy punkty z Odrą Opole, więc mam nadzieję, że z góry będzie wybaczone. Bardzo dziękuję Centrum Kultury i Sportu, a tutaj głównie pani prezes, panu dyrektorowi, panu kierownikowi i Markowi za to, jak byli zdeterminowani, żeby przygotować nasze boisko do takiego stanu jak dzisiaj, bo uważam, że dzisiaj chyba w całej Polsce nam zazdroszczą, że mogliśmy w takich warunkach rozegrać spotkanie, więc bardzo im za to dziękuję, za tą determinację. Dzisiaj nawet na odprawie powiedziałem, że tak samo jak zdeterminowani byli ci ludzie, żeby te boisko wygląda tak jak wygląda, tak samo my dzisiaj uważam, że nie możemy na boisku poziomem determinacji odbiegać. Więc jeszcze raz dziękuję Centrum Kultury i Sportu za to, że w takich warunkach mogliśmy ten mecz rozegrać. Kończymy rundę z dorobkiem dwudziestu punktów. Ja w jakiś sposób nie wiem, czy to jest dużo, czy dobrze, czy mało, bo jakby nigdy mm, gdzieś tam przez pryzmat całego sezonu nie zakładam, ile ktoś powinien zdobyć punktów, tylko uważam, że fajnie ostatnio powiedział nasz młodzieżowiec Marcel Krajewski, że do każdego meczu podchodzimy Żeby wygrać go, żeby w jakiś sposób z całym szacunkiem do przeciwnika, żeby wypuklić może jakieś tego najlepsze strony i przygotować się na nie, ale tak naprawdę teraz wierzymy w swój rozwój, w to, żebyśmy grali jak najlepiej, patrząc, że w tamtym roku byliśmy w drugiej lidze i na koniec roku po siedemnastu chyba spotkaniach mieliśmy dwadzieścia sześć punktów, a dzisiaj jesteśmy w pierwszej lidze, mamy dwadzieścia, to chyba też robimy progres, tak mi się wydaje, chociaż nie mi to oceniać. E, drużyna. Cieszmy się, panowie, że mamy drużynę. I powiem to jeszcze raz, drużynę, bo uważam, że zbudować drużynę jest czymś najtrudniejszym w sporcie, że możemy mieć świetnych piłkarzy, możemy mieć super indywidualności, możemy mm, wszystko dookoła mieć piękne, ale jak nie będzie, ci ludzie nie będą tworzyć drużyny, to jakby mm, uważam, że nic z tego nie będzie. Dlatego taki mam apel do naszego tutaj całego środowiska, do wszystkich, do ludzi z zarządu, do ludzi przyjaciół zarządu, do sztabu, do zawodników, do ludzi Centrum Kultury i Sportu, żebyśmy byli takim środowiskiem bardzo zjednoczonym. Nie tylko razem, kiedy wygrywamy trzeci mecz z rzędu, ale też byliśmy razem, kiedy przegrywamy czwarty mecz z rzędu. Bo jakby dzisiaj po trzecim zwycięstwie z rzędu, to słyszę nawet, że już ktoś mówi, że a, ten strzelił bramkę, bo mu wczoraj podałem bidon. Jak przegraliśmy czwarty mecz z rzędu, to ja nie widziałem, żeby te same osoby się utożsamiały z nami. Więc jakby apeluję do tego środowiska, żebyśmy byli razem na dobre i na złe, a uważam, że tak dzięki temu osiągniemy dużo więcej, czy jakby wynik zadowalający. Nigdy nie wyraźniam, wyróżniam indywidualnie zawodników, ale dzisiaj to zrobię. Wyróżnię Miłosza i Piotrka Misztala, bo pracę, jaką, jaką oni wykonują gdzieś czasami w bardzo trudnych warunkach. Bramkarze inaczej pracują niż zawodnicy, praktycznie nie mają takiego dnia nieintensywnego, więc jakby tutaj jaki progres robi Miłosz, ile serca wkłada Piotrek, który jest tak naprawdę cały czas rezerwowym, bez takiego momentu, że mógł w tym sezonie zaistnieć czy zagrać, dlatego mam dla nich ogromny szacunek za ich pracę, jaką wykonują i za to, jak dzisiaj Miłosz broni, oczywiście nie zapominając o drużynie. Przeprosiłem dzisiaj w szatni panowie rezerwowych, bo zrobiłem dzisiaj tylko i wyłącznie dwie zmiany. Dynamika tego meczu była tak, yy, uważam, że specyficzna, było tak dużo stałych fragmentów gry, autów, rzutów rożnych, że mm, bałem się, że zawodnik, który wejdzie yy, po prostu od razu po zmianie, nie do końca będzie gotowy na takie specyficzne tempo meczu. To, co trener powiedział, że my w jakiś sposób zaskoczyliśmy od razu w pierwszej czy w drugiej minucie bramką, więc jakby nie chciałem, żeby zawodnik te pierwsze dwie, trzy minuty w czasie meczu miał takie trudne, dlatego przeprosiłem zawodników, że nie wykorzystałem wszystkich zmian, ale jakby dzisiaj mm, zaufaliśmy tym zawodnikom, którzy Wyszli od początku. Co do samego meczu i stylu, to dzisiaj miałem rozmowę z panem Karolem przed meczem odnośnie naszego sposobu gry, że jakby odbiór nas jest taki, że my zmieniliśmy sposób naszej gry na bardziej defensywny w ostatnich meczach, z czym ja do końca się mm, nie zgadzam, bo powiem, z czego to wynika. Przez boisko trzy ostatnie mecze zaczęliśmy grać bardziej bezpośrednio. Jeżeli grasz krótkimi podaniami pięcio-sześciometrowymi, to uważam, że masz większą kontrolę nad piłką i tych piłek nie tracisz. Jeżeli decydujesz się na grę bardziej bezpośrednią, na dwudziestometrowe podania, to jeżeli tego, tej piłki w górze nie wygrasz, nie, jeżeli nie zbierzesz drugiej piłki, to automatycznie musisz przejść z fazy przejściowej z ataku do obrony, więc uważam, że na przykład dzisiaj mieliśmy bardzo duży problem utrzymania się przy piłce w ataku pozycyjnym czy po ataku bezpośrednim i teraz nie wygrywając piłki w górze, nie zbierając drugiej, automatycznie wracasz do obrony i jakby te ostatnie mecze uważam, kiedy graliśmy atakiem bezpośrednim, kiedy zamiast krótkich podań większość tych piłek niestety traciliśmy, no to z automatu większą ilość czasu spędzaliśmy w, w niskiej obronie czy w średniej obronie, w której uważam, że jesteśmy przygotowani i dobrze, bo to jest trzeci mecz na zero z tyłu, piąty mecz z rzędu, gdzie tracimy bramkę tylko z tego fragmentu gry, jakby z akcji przez pięć meczy nikt nam, uważam, że tak nawet bym nie powiedział, że nie zagroził na tyle, żeby mieć stuprocentową sytuację, więc jak wracając do tej drużyny, to mówię, cieszmy się, że mam taką drużynę, która w tylu momentach meczu e, gra dobrze i czasami nie patrzymy przez pryzmat wyniku, że nie wiem, przegraliśmy mecz z Chrobrym Głogów, bo w osiemdziesiątej trzeciej minucie straciliśmy bramkę rzutu rożnego, a z perspektywy różnych momentów w tym meczu mieliśmy dużo pozytywnych, więc mam nadzieję, że te dwa następne mecze jeszcze poprawimy nasz dorobek punktowy, będziemy mieli w jakiś sposób tutaj dobre humory, żeby przygotować się do rundy rewanżowej, ale mówię, nie wybiegając jeszcze w przyszłość, to sam powiedziałem do zawodników, żebyśmy się dzisiaj cieszyli z tego wszystkiego, ale mamy jeszcze dwa ważne tygodnie, dwa ważne mecze i jesteśmy cały czas głodni punktów, tego, żeby poprawić nasze miejsce w tabeli, bo jak powiedział dzisiaj Piotrek Misztal, to nasze miejsce w tabeli, które dzisiaj zajmujemy, to jest niewygodne i każdy z nas chce siedzieć dużo wyżej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Nie ma. Zatem gościom życzę szybkiego